Cześć! Przewijamy się dalej przez państwa i litery alfabetu, dojeżdżając do jednego z najstarszych dziedzictw kultury, kraju piramid, wielbłądów i jednych z najtańszych wakacji. Zapraszam do Egiptu. Egipt to państwo położone w północno-wschodniej Afryce z półwyspem Synaj w zachodniej Azji. Egipt graniczy z Izraelem i Palestyną na północnym wschodzie, Sudanem na południu i Libią na zachodzie. Od północy rozprześciera się Morze Śródziemne, a na wschodzie Morze Czerwone. Językiem urzędowym jest arabski, walutą funt egipski, zaś religią dominującą islam. W Egipcie przeważa klimat skrajnie suchy, zwrotnikowy. Roczna suma opadów na ogół nie przekracza kilkudziesięciu milimetrów. Kraj ten nie odbiega zbytnio także od jego bliskowschodnich kolegów. Każda pora na podróżowanie jest dobra, stąd też jest tak popularnym, aczkolwiek upalnym kierunkiem. Między Polską a Egiptem obowiązuje ruch wizowy. Obywatel Rzeczpospolitej może przed przyjazdem do Egiptu ubiegać się o wizę w egipskim przedstawicielstwie dyplomatycznym, na lotnisku w Egipcie lub drogą elektroniczną poprzez złożenie wniosku na stronie internetowej. Opłaty za wizę do Egiptu wynoszą dwadzieścia pięć dolarów amerykańskich przy, w przypadku wizy jednokrotnej oraz sześćdziesiąt w przypadku wielokrotnej. Wizy turystyczne wydawane są na okres trzydziestu dni. Ministerstwo Spraw Zagranicznych odradza wszelkie podróże na pustynię zachodnią, w tym do rejonu Oaz, a także na obszary znajdujące się przy granicy z Libią oraz przy granicy z Sudanem. Także do tak zwanego trójkąta Halaib, czyli południowo-wschodniego rejonu przy granicy z Sudanem. Kradzieże są zjawiskiem dość powszechnym w Egipcie, zwłaszcza w miejscach turystycznych. Należy uważać zarówno w dzień, jak i po zmroku. Należy także pamiętać o ubezpieczeniu gwarantującym pełną hospitalizację. W przypadku jego braku podróżny może być zmuszony do pokrycia na miejscu bardzo wysokich kosztów opieki lekarskiej. W Egipcie obowiązuje całkowity zakaz wożenia oraz posiadania wszystkich typów dronów, nawet najmniejszych. Drony traktowane są jako sprzęt specjalny, który może być skonfiskowany przez władze egipskie, a jego właściciel aresztowany. Sklepy są czynne siedem dni w tygodniu, a wiele z nich, szczególnie w Kairze i Aleksandrii, przez całą dobę. Zaopatrzenie jest dobre, choć towary importowane są oczywiście znacznie droższe niż krajowe. Relatywnie tanie są taksówki i komunikacja miejska.
Jeśli chodzi o loty, to z powodu koronawirusa ciężko jest mi określić ceny, gdyż większość linii zawiesiła większość swoich lotów, lecz w przybliżeniu jest to kwota około siedmiuset złotych, chociaż oczywiście udaje się wyrwać nawet poniżej trzystu. Mówiąc o noclegu, to jak ceny tutaj do wysokich nie należą, to ja proponuję dziś ciut droższy apartament, a mianowicie na szczycie wieżowca w Kairze z widokiem na Nil w cenie tysiąc dziewięćset złotych za dziesięć dni. Jeśli chodzi o ceny, to są one niższe w stosunku do polskich, za to w miejscach turystycznych oczywiście o wiele wyższe, zwłaszcza gdy płacimy dolarami na przykład. Bochenek chleba dwa pięćdziesiąt, opakowanie herbaty złoty pięćdziesiąt, woda mineralna półtora litra dwa złote, butelka wina trzydzieści sześć złotych, posiłek w mniejszej restauracji od trzydziestu do czterdziestu złotych. Reasumując, za przedstawiony przeze mnie dziesięciodniowy pobyt, zakładając, że codziennie przeznaczymy pięćdziesiąt złotych na jedzenie, doliczymy koszty komunikacji, zwiedzenia i rozrywki, to dostaniemy sumę około trzech tysięcy złotych na osobę. Ale pamiętajcie, że to tylko moja sucha kalkulacja, więc może ty masz lepszy i tańszy pomysł na taką kalkulację. Jeśli tak, daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Pamiętajcie też, że ja nigdy nie proponuję gotowych ofert, więc jeśli komuś wystarczy leżenie na plaży w wypasionym hotelu za połowę tej ceny, to pewnie. Będąc w Egipcie na pewno musisz odwiedzić Dolinę Królów, ogromne Muzeum Egipskie w Kairze, kolegę Wielkiego Sfinksa, wykute w skale świątynię Abu Simbel oraz oczywiście legendarne piramidy w Gizie. Na zakończenie trochę ciekawostek. Egipcjanie poza ponad tysiąc czterystoma bóstwami czcili także kotki. Kiedy jeden z nich umierał, rodzina niestety pogrążała się w żalu i rozpaczy, a żałobnicy na znak bólu golili sobie brwi. Rudowłosi mieszkańcy byli paleni oraz grzebani żywcem w ofierze dla boga życia i śmierci Ozyrusa. Kobiety, aby wzbudzić większą atrakcyjność wśród mężczyzn, nosiły peruki ze stożkiem, w którym mieściła się substancja uwalniająca miły, przyjemny zapach. Niewolnicy, którzy budowali piramidy, zostali pozbawieni mowy poprzez odcięcie języka, aby nie mogli wyjawić tajemnic przejść w budowlach. I to już by było na tyle ze wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o Egipcie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj, by być na bieżąco i napisz, co sądzisz. Trochę zwalniamy tempo, bo teraz odcinki będą pojawiać się dwa razy w tygodniu, więc zapraszam już za kilka dni na Ekwador. I jeszcze raz pamiętajcie, zostań w domu. Na razie.